WIMED, czyli wytwarzanie i montaż elementów drogowych lub wspaniała i miła ekipa Dąbczyńskiego, zajmuje się produkcją elementów oznakowania pionowego dróg, urządzeń bezpieczeństwa ruchu, czyli najprościej jest to informowanie, ostrzeganie, powstrzymywanie i absorbowanie energii w trosce o bezpieczeństwo człowieka w ruchu drogowym. Zanim zdecydowaliśmy się na ścisłą współpracę z Centrum Maszyn CNC, oczywiście doświadczaliśmy różnych technologii, o czym wspomniałem wcześniej. Doświadczaliśmy również różnych rozwiązań laserowych, ale w tej chwili jesteśmy pewni po tych wielu miesiącach już bezpośredniej współpracy, że to jest dobry wybór. Dlaczego? Dlatego, że mamy bardzo profesjonalne, zapewnione doradztwo techniczne, że mamy serwis i taką możliwość obsługi maszyn, która nam maksymalnie zmniejsza potencjalne przestoje z takich czy innych względów. I ten potencjał szerokiej współpracy w zakresie kolejnych maszyn, a rozważamy maszynę do wycinania profili, czy kolejnych technologii, jak na przykład laserowe spawanie blach ocynkowanych, co dla nas jest ogromnym wyzwaniem technologicznym, ale też ogromnym potencjałem. Dlatego firma CNC oferuje nam pełny zakres wsparcia i technologicznego, i serwisowego, co dla nas z punktu widzenia flow produkcji jest bardzo ważne. W odpowiedzi na pytanie, a co było najważniejsze w wyborze maszyny, trzeba brać pod uwagę i myśmy brali pod uwagę te wszystkie różne zjawiska historyczne, gdzie technologia pozwalała, kilka podatków zapłaconych od tego, że dokonaliśmy złego wyboru, ale w kontekście w tej chwili tego urządzenia, przy którym stoję, tej firmy, z którą w tej chwili współpracujemy, ten typ urządzeń, to właśnie była kwestia pierwsze kompetencji firmy, która nam zaoferowała to urządzenie, po drugie obietnica, którą teraz sprawdzamy w postaci doskonałego serwisu i trzecie sprawność maszyny, ale to wszystko bierze się w rozwój technologii, gdzie teraz naszym celem jest ludzie myślą, a maszyny harują, czyli właśnie tak zoptymalizowanie procesów, żeby idealny produkt powstał do kolejnego elementu pracy maszyny, a jednocześnie zoptymalizowanie zużycia blachy, czyli tak zwane zero waste albo obojętnie który z programów dbałości o naturę, ale również przetwarzania właśnie w sposób precyzyjny i doskonały na różne detale, które możemy użyć w kolejnych etapach produkcji. Ciekawe pytanie, z jakimi wyzwaniami mierzyliśmy się w procesie cięcia blach. Ja bym to rozszerzył o polską przedsiębiorczość, jest 88 rok, kiedy zaczynam wycinać blachy do znaków drogowych, robię to na ręcznej gilotynce, szlifuję to na tak zwanej szmirglówce, później próbujemy stworzyć tak zwaną nożyce krążkowe do wycinania kół, bo to było najcięższe, bo trójkąty można było wyciąć na gilotynie i obciąć naroża. Później w mojej myśli pojawia się plazma, która zaczyna wycinać znaki drogowe już z arkusza. Później kupujemy wspaniałą maszynę, która poprzez rolki już w sposób cyfrowy wycina. No i takim najważniejszym elementem są w tej chwili współcześnie od kilku lat urządzenia laserowe, gdzie jednym z elementów jest przyspieszenie procesu, a z drugiej strony to moje marzenie, żeby wykorzystać każdy centymetr kwadratowy blachy w sposób pożyteczny. Więc tym wyzwaniem przez lata to był proces cięcia, a teraz jak już mamy bardzo zaawansowane rozwiązania w postaci lasera, to jest bardzo optymalne przygotowanie blach do wycinania, przygotowanie blach do kolejnych operacji, ale również optymalne wykorzystanie blach, żeby każdy gram czemuś służył.